Serwus. Dzisiaj, zgodnie z zapowiedzią, opowiem o tym, jak dobierać obciążenie w treningu. Jak często ma to miejsce w moich filmach, przekonacie się, że jest to całkiem proste i zdecydowanie nie tak skomplikowane, jak przedstawia to wielu trenerów i terapeutów. Zaczynajmy. Oto jak wygląda prawidłowy, efektywny proces dobierania obciążeń treningowych. Na swoim pierwszym treningu zapoznajesz się z ćwiczeniami, uczysz się i doskonalisz prawidłową technikę. W tym czasie zwiększasz obciążenie do momentu, aż twój trener swoim doświadczonym trenerskim okiem stwierdzi, że na ten moment dalsze zwiększenie ciężaru prawdopodobnie spowodowałoby pogorszenie techniki. Zatrzymujesz się przy tym ciężarze i wykonujesz z nim swoje pierwsze właściwe serie treningowe. Jeżeli nie masz trenera, po prostu poprzestań na ciężarze, z którym jesteś w stanie pewnie wykonać pełną serię, zwykle będzie to seria 5 powtórzeń, z zachowaniem poprawnej techniki. Nawet jeżeli ten ciężar będzie nieco poniżej Twoich faktycznych możliwości, to nie problem, ponieważ w miarę jak będziesz zwiększał ciężar na kolejnych treningach, w pewnym momencie dojdziesz do swojego rzeczywistego limitu. Więc krótko mówiąc, znajdujesz swój maksymalny albo mniej więcej maksymalny ciężar, z którym na ten moment jesteś w stanie wykonać pełną serię poprawną techniką i ten ciężar staje się Twoim punktem startowym. Od tego punktu startowego stopniowo zwiększasz ciężar, zwykle z treningu na trening. Jak duże skoki powinieneś robić, to znaczy o ile powinieneś zwiększać ciężar? To zależy od ćwiczenia oraz od osoby i jej możliwości. W ćwiczeniach, w których używasz największych ciężarów, przysiad i martwy ciąg, skoki będą większe, na przykład 2,5 kg co trening. W wyciskaniu na ławce i wyciskaniu, gdzie używamy nieco mniejszych ciężarów, skoki też będą mniejsze, na przykład 1,5 kg co trening. Jeżeli jesteś 25-letnim zdrowym mężczyzną z dobrą genetyką do sportu, możliwe, że będziesz w stanie zwiększać ciężar w przysiadzie nawet o 5 kg co trening. Podczas gdy twoja mocno osłabiona babcia może w przysiadach potrzebować tak małych skoków jak pół kilograma. Nie ma tutaj jakiejś precyzyjnej metody obliczeń. Musisz po prostu określić, o ile jesteś w stanie zwiększyć ciężar i mu podołać. Jeżeli nie jesteś pewien, zwykle lepiej dołożyć trochę mniej niż za dużo i nie dać rady ukończyć serii. Nawet jeżeli faktycznie dołożysz mniej niż byś mógł, w miarę jak będziesz dalej zwiększać ciężar, i tak w końcu dojdziesz do swojego faktycznego limitu. Więc krótko mówiąc, stopniowo zwiększasz ciężar od punktu startowego, z treningu na trening, o tyle, ile tylko jesteś w stanie, aby maksymalizować swoje osiągi z treningu. Stosujesz tę metodę tak długo, jak się sprawdza. Trzymasz się serii po 5 powtórzeń i dobierasz obciążenie na podstawie ciężaru z poprzedniego treningu. W żadnym momencie nie potrzebujesz zmieniać zakresu powtórzeń, nie potrzebujesz obliczać procentu swojego jednego maksymalnego powtórzenia. Jako początkujący i tak nie jesteś w stanie obiektywnie, precyzyjnie obliczyć ani oszacować swojego jednego maksymalnego powtórzenia.
I zdecydowanie nie potrzebujesz niczego w stylu treningu RPE, z angielskiego Rating of Perceived Exertion, czyli ocena odczuwanego wysiłku, który to system każe Ci dobierać obciążenie na podstawie Twoich subiektywnych odczuć. Trening jest procesem, który powinien być bardzo obiektywny. To, czego potrzebujesz, żeby właściwie dobrać obciążenie na dany trening, to ciężar z poprzedniego treningu oraz decyzja, o ile powinieneś go teraz zwiększyć. Metoda, którą opisałem, to progresja liniowa i stosuje się ją u początkujących. I zanim pomyślicie, że zdecydowanie upraszczam temat, skupiając się tylko na tej konkretnej grupie, to chcę powiedzieć, że po pierwsze, jak możecie pamiętać, w ostatnim filmie wyjaśniłem, dlaczego znaczna większość ćwiczących, patrząc obiektywnie, to początkujący. Większość z tych osób nigdy nie będzie potrzebować bardziej złożonych porad niż przytoczone przeze mnie przed chwilą. Po drugie, mimo że w przypadku osób średnio zaawansowanych i zaawansowanych rzeczywiście trening musi stawać się coraz bardziej złożony, aby być efektywny, i o tym też mówiłem w ostatnim filmie, to i tak nadal nie są Ci w zasadzie potrzebne bardziej skomplikowane metody obliczania obciążeń treningowych. Nadal sprowadza się to do przeanalizowania wyników z poprzednich treningów i na ich podstawie zdecydowania, ile założyć następnym razem. Po prostu robi się to troszkę bardziej skomplikowane. Zaawansowane metody programowania treningu wykraczają poza temat tego filmu, ale podam tylko kilka prostych przykładów, jak bardziej zaawansowany ćwiczący mógłby modyfikować parametry swojego treningu i dobierać obciążenie. Kiedy proste, liniowe zwiększanie ciężaru przestaje działać, co możesz na przykład zrobić, to wprowadzić treningi z seriami po 3 powtórzenia i robić je naprzemiennie z treningami po 5 powtórzeń. W seriach 5 powtórzeń znasz już swoje możliwości, więc żeby ustalić ciężar na 3 powtórzenia, musisz jedynie dodać nieco ciężaru, na przykład między 5 a 10%. Jeżeli obecnie przysiadasz powiedzmy 140 kg na 3 serie po 5, załóż na sztangę na przykład 145 albo 147 kg na 3 serie po 3. I potem dążysz do progresu w tych sesjach treningowych, niezależnie od siebie nawzajem. Innym możliwym podejściem byłoby wprowadzenie czegoś w stylu systemu sesji lżejszych i cięższych, które też robiłbyś naprzemiennie. Używając znowu 140 kg jako Twojego obecnego ciężaru na 3 serie po 5, na następnym treningu załóż na przykład 142 albo 145 kg, ale zrób tylko jedną serię 5 powtórzeń. Zatem trening z trzema seriami po 5 zaczynasz traktować jako lżejszą sesję, a tę, na której wykonujesz tylko jedną serię z nieco większym ciężarem, jako cięższą sesję.
To tylko kilka prostych przykładów, ale widzicie na ich podstawie, że tak naprawdę na żadnym etapie żadne skomplikowane obliczenia czy metody dobierania obciążeń nie są potrzebne. Możesz je stosować, jeśli chcesz, ale nie ma w tym większego sensu. Pamiętajcie, że aby trening był skuteczny, powinien on być tak prosty, jak to możliwe, przez tak długi czas, jak to możliwe. Ostatecznie, czy jesteś początkujący, czy zaawansowany, wszystko sprowadza się do tego, abyś stopniowo dokonywał obiektywnego, mierzalnego progresu. Progresu w kontekście ciężaru na sztandze. Aby właściwie dobrać ciężar, jedyne czego z reguły potrzebujesz, to dane z poprzednich treningów oraz trochę myślenia i analizy, w zależności od Twojego stopnia zaawansowania. Naprawdę rzadko kiedy jest to bardziej skomplikowane. Nie szukaj wymyślnych metod tylko dlatego, że przez swoją złożoność sprawiają wrażenie bardzo mądrych. Trzymaj się tego, co proste i skuteczne. Po prostu załóż na sztangę nieco więcej ciężaru niż ostatnim razem. Wiem, że to ciężki wysiłek. Niedługo pomówimy też właśnie o tym, dlaczego zwykle ludzie nie chcą stosować zwykłej liniowej progresji i zamiast tego wyszukują różne wymyślne metody. Zasubskrybuj kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, aby być na bieżąco. Zajrzyj też na stronę na Facebooku, link w opisie filmu. Trzymajcie się silnie i do następnego razu.